Cześć, siemano wszyscy, z tej strony Falcon i pewnie wielu z was się zastanawiało, jak ja wyglądam, więc wyglądam mniej więcej o tak. Pewnie wielu z was się załamało, że wyglądam tak, a nie inaczej, ale po prostu twarzy się nie wybiera, tak? No właśnie. <laughs> Ale i tak, pierwsza sprawa. To chciałem was serdecznie przeprosić za to, że nie było w ogóle e, przez dłuższy czas odcinków na moim kanale, ale po prostu byłem chory przez dłuższy czas. E, W sumie to nadal jestem, ale jak już się wykuruję, to na starcie wrzucam kolejny filmik e, na kanał. Jutro najpóźniej, e, pojutrze, także będzie fajnie. A, i jeszcze jedno. Widzicie ten przycisk, nie? Bo kiedyś tam czytałem, że czerwony bardzo źle szkodzi na oczy, no może nawet oślepnąć, nie? Więc zróbcie tak. Chrońcie swoje oczy i niech ten czerwony przycisk stanie się szary. A szarość bardzo dobrze. Bardzo dobrze działa na oczy. Więc, a, niebieski też. To są takie dwa zabójcze kolory. Nie, czerwony i niebieski. Pa pamiętajcie zawsze o tym. Te dwa kolory to są jak wilk, to są jak wilk w owczej skórze. Jak na nie spojrzysz, zabiją cię bez litości. <laughs> Druga sprawa to jest taka, że um, serdecznie was zapraszam na mojego Twitcha, którego link, znaczy w sumie może być i link, ale może też być nick do mojego Twitcha, na który was serdecznie zapraszam w każdą sobotę i w każdą niedzielę. W sobotę od, znaczy w ogóle to streamuję na Twitchu w każdą sobotę i w każdą niedzielę, tak powinienem powiedzieć raczej. W sobotę od godziny dwudziestej do godziny dwudziestej czwartej, a w niedzielę od godziny dziewiętnastej do godziny dwudziestej trzeciej. Także co? E, wpadajcie i się, i się dobrze bawcie. Oraz załączam was, wam też mój adres e-mail.
Żebyście mogli się mogli do mnie, do mnie skontaktować i pogadać o różnych takich sprawach typ, typowo ludzkich, <laughs> że tak mogę po powiedzieć. I tak, i trzecia sprawa to jest ogólnie gwóźdź całego programu, znaczy tego odcinka, że to jest modernizacja kanału. To będę, będzie polegało to na tym, że będą, że będzie nowa seria na moim, na moim kanale, która będzie, no jakby to powiedzieć, um, będzie ogólnie warsztaty wiedźmińskie, tak? Będę mówił o, o Wiedźminie, o całym uniwersum Wiedźmina, zaczynając od, od rysunków Wiedźmin, Wiedźmin, od, od rysunkach wiedźmińskich i oraz szkołach wie, wiedźmińskich, a na postaciach i magii kończąc, więc to jest bardzo takie rozgałęzienie, bardzo duże, zajmie na mnie chyba z sześćdziesiąt odcinków, zależy. Czasem ben, będę wstawiał po dwa typy w każdym odcinku, raz po jednym, więc no cóż, no zobaczymy jak to wyjdzie, tak? Zobaczymy jak to wyjdzie w praniu. Także ja już będę kończył ten mój odcinek. I tak. I pamiętajcie o tych kolorach. Czerwony, nie, nie, niebieski zabiją cię, szary ochronią. Dlatego Dumbledore zawsze no, nosił szatę w kolorze szarym. Tak, bo go chroniła. Aha, przed, przed e, przy, wszystkim co złe. <laughs> Dobrze, no to cześć i widzimy się jak już będę w grze. Tak więc trzymajcie się.